Witamy serdecznie. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Silverstone. O, Errorek będzie Was oprowadzał, jak trwał jego wyścig. No więc dobra, zaczynamy. Ja pozycja numer, kurka wodna, nawet nie wiem. Czekaj. Pozycja numer 4. Dobra, jest pozycja numer 4. Przede mną Klacza, jeszcze przede mną Milczar i Bonku. Jak wiadomo, start jak to start. Gaz poszli, super extra speed. Tutaj schodzimy do środeczka. O, Klacza już łyknięty. To Milczarek troszkę miesza, ale dobra, jedziemy, jedziemy równo z Klaczą. Widzę tą strzałeczkę, widzę, Klacza się wysuwa. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz weźmiemy go. Spoko. Ale jebany nie chce uciec. Dobra, to my spokojnie. O, wziął nas, wziął nas, wziął nas. No nie ma strachu. To jest długi wyścig. Bo na pierwszym wyścigu, na pierwszym okrążeniu nie wygrywa się wyścigów. Bierzemy go. Biorę go. Jedziesz, jedziesz, Klacza, jedziesz. Troszeczkę, oj, tutaj zbijemy go. Dobrze, dobrze, żeśmy go zabrali. Tak, dobra. Teraz już Milczar. Sytuacja z Klaczą, myślę, że jest w porządku. Nie było żadnego problemu. Trochę się chłopak wystraszył i tyle. Tak więc jedziemy dalej. To ogólnie być może, jeżeli wam się będzie podobało, to w taki sposób będę to nagrywał, bo już po prostu nie mam o czym gadać w ciągu wyścigu i jest to trochę nudne. Dlatego też oglądamy, co się dzieje. Prawdopodobnie zaraz nastąpi zmiana, bo ile można jechać za pierwszymi dwoma, które i tak pewnie będą tymi pierwszymi dwoma, także nie będzie o czym gadki. Ale już dochodzimy do zmiany. Tak jest. Tutaj kogo tu widzimy? O, trawa. O, grubo jest, grubo jest. Tu widzę, zaraz będzie boom. Ja to oglądam pierwszy raz. No, tu się nie wyrobiłem. Tak, już widzę, już widzę. Tak, tu delikatnie, delikatnie, żeby oczywiście nie wpaść w poślizg i w poślizg wpadłem. Jasne. Dobra, to pierwsze śliwki robaczywki, pierwszy błąd, drugi laps, także grubo. Tutaj mój teammate jedzie, to puścimy go i się wsuniemy za niego. I teraz ten, który chyba narobił mi problemów na poprzednim wyścigu, to troszeczkę się z nim pobawimy, co? Nie dałem mu się wyprzedzić, bo dlaczego? Że tu mnie tu stara się brać po zewnętrznej. Nie, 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 kochany, ja cię wypchnę. Zgodnie z przepisami, ale jednak cię wypchnę. Dobra, jedziemy. Jedziemy tutaj, Elviros widać gna. Być może chłopak nawet skończy dobrze. O, a tu Patryczek znowu wyszedł za szeroko, bośmy go przyblokowali. Dobrze, tu szybka szykana. Maggots Beckett, czy jak to tam się nazywa? Tutaj, oj, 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 i to pizda i nie dałem rady. O dziwo, tu widzimy, chłopak też nie dał rady. A on ciśnie. Teraz co tu zrobić? Lewo czy prawo? Lewo czy prawo? Prawo. Dobrze, dobrze, ale my jedziemy środkiem. Możemy.
Nie ma nic takiego. Znowu nasz chce po zewnętrznej. No cóż, trudno mu nie wyszło. Tutaj co będzie kombinował? O, ładny zjazd, trochę poślizgu, ale no cóż, pięknie, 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 pięknie. On za nami non-stop, za nami non-stop. Koleś jest nowy, ale się daje radę chyba. Widać, widać, że sprawia mu to przyjemność, takie jeżdżenie. No niemniej, no jeszcze ze mną nie miał okazji walczyć, że kochany, no chwile ciężkie. Jak zwykle tutaj po zewnętrznej, to go przydusimy. Tak, tutaj to jest kompletnie nie moja bajka, te dwa zakręty. O, znowu historia się powtarza. Co teraz? Co teraz? On jest blisko, blisko, jest bardzo blisko. Ja tu kersem cisnę. Co on zrobi? Co on zrobi? Wypierdzieli mu, ale nie dał rady. Ja go wziąłem ekstra. Tam gdzieś pojechał w pierony. Dobra. Jadę dalej. No, zaraz będzie zmiana, także nie ma się co podniecać. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, jadę. Przede mną, nie wiem kto przede mną, klacza za mną. To jest cholera klacza. Klacza, trzeba przyznać, troszeczkę szarżuje ostatnimi czasy. Jeździ naprawdę dobrze. Właściwie to każdy jeździ lepiej ode mnie, dlatego to nie ma co się dziwić. I teraz co? Łeb w łeb. A ja już nie mam kersa, więc mnie bierze klaczuś. Bierze mnie ostro. Ale no cóż. Teraz on jedzie dziwnym torem. Tak jest. Ten dziwny tor spowodował, że ja go też wyprzedzę. Elegancko, elegancko, naprawdę jest fajnie. Dobrze jest, dobrze jest. Dobrze jest. Już mi się ekran zgasił, ale no nie jest źle. No, klacza poszedł. Znaczy ja poszedłem. Dobra jest, nie będzie źle. Dobra, gdzie tu my jesteśmy? Zaraz znowu kolejna zmiana. No, takie najważniejsze elementy wyciągam z tego wyścigu, żeby też się nie męczyć. Zmiana, pit stop był. Oczywiście po pit stopie zaraz zapewne nastąpi dramat. Tak. Tak jest, oczywiście. Japs. Nie, bo jak jebnąć to już na całego. I w tym momencie mój wyścig przestał się opłacać w jakiejkolwiek skali. Znowu zmiana. Teraz gnam, gnam, gnam. Nie wiem po co gnam, no ale załóżmy, że gnam. A, wiem, bo ostatni jestem i teraz czas nadrabiać. Reason tutaj nie pochwalam jego toru, aczkolwiek powtórzył to, co zrobiłem ja. Dlatego nie ma co się śmiać.
O, znowu zmiana widzę. Jedziemy teraz tu Skubix tu widzę. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj, co by to powiedzieć, tutaj Skubix jedzie spokojnie, widać, że się nie męczy chłopak. Ale ja trochę lipy dałem. Trochę lipy dałem, bo tutaj też poślizg mały. On jedzie dziwnie środkiem. To nic, weźmiemy go teraz. No, tutaj. Troszeczkę takiego straszaka mu zrobimy, że dojedziemy do niego bliziutko, ażśmy go nie uderzyli. Chyba. Także witamy dalej. Tu jest świetne. 2, 3 nawroty, zakręty. To jest świetna sprawa. To tak się można zakochać w tym torze czasami. Naprawdę fajny tor. Już pomijam fakt, że skończę jak skończę, ale naprawdę jest dobrze. Jedziemy dalej. Dalej, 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 dalej. Czyli tylko to możesz przestać? Ps! No. To życiowe sprawy. Kot stara się zrobić podkop pod drzwiami. Nie udaje się, ale no, niech próbuje. Dobra. Tutaj jadę dalej, to zaraz znowu będzie zmiana. Nie! A jednak nie. Hydraulix czy Hexagemnon, nie wiem jak to się wymawia. Tu teraz on. Widać, że on wyjechał z boksu, także jest nieświeży, a raczej jest za świeży. No, oczywiście ja też jestem super gościu. Miałem błąd. A mogłem go mieć, no ale co poradzisz? No i co? No, na nowo. Znowu zmiana. Tym razem już dojeżdżam do niego. I znowu ta super partia toru. Dojeżdżamy. Nie mamy w ogóle KERS-u ani DRS-u. Więc staramy się po prostu cisnąć, ile się da. Jadę, jadę, jadę. No tutaj, no powiem ci, że tu koleś ładnie wyjechał, ładnie jechał, jechał, jechał całkiem sympatycznie. Trzeba mu to oddać. Skakał. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Mam nadzieję, że tak. No chociażby ten tutaj, ten jego zakręt bokiem jest dosyć znamienny dla jego stanu łącza, ewentualnie mojego połączenia z nim. A tak więc ta walka będzie miała troszeczkę cięższy przebieg dla mnie, bo trzeba będzie nie dość, że go wyprzedzić, to jeszcze mieć świadomość, gdzie on ewentualnie może się znajdować. Przeszkadza to strasznie, bo no, chciałbyś przejechać jak najszybciej, niestety nie wiesz, czy możesz. No i tak to się kończy.
Dlatego też ta walka trwa zdecydowanie za długo i nie ma to nic wspólnego z... A jednak, tutaj dość szybko go wziąłem. No i co? No i oczywiście, no, za ambitny byłem, wyleciałem, no to mnie wyprzedził z powrotem. No ale, oj, i tutaj lekki uślizg. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Co zrobisz, co zrobisz, ale no jedziemy dalej, no widać opony takie słabe. Ogólnie lubię się bawić tym kółeczkiem, bo to akurat to ustawienie na kółeczku mam, to tutaj lubię co chwilę coś zmienić, co chwilę coś zerknąć. Być może mnie to trochę dekoncentruje, no ale co poradzisz. Się człowiek troszeczkę na ten wyścig nie przygotował i trzeba oddać to, że no, na początku była trema wielka, ogromna, mówiąc szczerze. Ja zwalę to na temperaturę w domu, ponieważ jest tu tak gorąco, że po prostu było mi ciężko się skupić. No potem z biegiem czasu już zacząłem lepiej jechać i widać, że już zacząłem odrabiać, pomimo tego, że już straciłem, to jednak odrabiałem, czyli coś tam walczyłem. Niemniej wracam do walki tu z kolegą Hexagemnonem. Cisnę go, cisnę go, on tu widać mi skacze. Jego Neostrada tam nie wyrabia. I teraz pytanie, co on zrobi. Tak jest, pojechał, pojechał. Ja pojechałem ładnie, spokojnie, stonowanie, bez żadnych wielkich fajerwerków. Kers dostałem, DRS-a też dostałem, także jest elegancko. Mogę gnać. No i za chwilę zmiana. Tutaj co to wielkiego. I o dziwo, nie wiem jak to się stało, jeszcze raz go muszę wyprzedzić. Nie wiem, czy on wtedy wpadł w jakąś dziurę czasu, czy co, ale no generalnie trzeba było go wyprzedzić jeszcze raz. No więc gnam jak piorun. No i będę go brał. Filmik się niedługo skończy. Wynika to z tego, że pewna część materiału nagranego po prostu nie da się przetworzyć w chwili obecnej, więc już sobie podarowałem, bo tam i tak się nic wielkiego nie dzieje. Nie wiem, czy załapiemy się na dublowanie mnie przez Bąka, ale jedno wiemy na pewno. Heksagem no, wyprzedziliśmy o procenty, także to nie ma problemu. No i co? No i to w zasadzie tyle, no. Co tu wiele mówić. Wyścig jak wyścig.